Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje życie nie należy do ciebie? Że reagujesz zamiast wybierać? Że gdzieś w środku czujesz gniew, lęk, poczucie winy, ale nie potrafisz zrozumieć, skąd one naprawdę pochodzą? Może czujesz, że inni ludzie mają nad tobą władzę, że jednym słowem potrafią cię zranić, że boisz się utraty, odrzucenia, samotności. I wtedy zaczynasz się dopasowywać, być miły, poprawny, taki, jakiego świat chce zobaczyć. Ale właśnie w tym momencie tracisz siebie. Bo nikt nie musi trzymać cię na łańcuchu, jeśli nauczyłeś się sam go sobie zakładać. Carl Gustav Jung powiedział kiedyś: dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. To zdanie jest jak klucz do wolności. Wszystko, co przejmowało nad tobą kontrolę, lęk, poczucie winy, potrzeba akceptacji, schematy relacji, to nie są siły z zewnątrz. To ty sam, ale w tej części, której nie chcesz znać. To cień, twój własny cień. Ten film nie jest zwykłą motywacją. To wewnętrzna podróż, oparta na psychologii Carla Gustava Junga, o cieniu, o świadomości i o tym, jak odzyskać władzę nad swoim życiem. Jeśli czujesz, że inni wciąż kierują twoimi emocjami, jeśli masz dość życia w roli, która nie jest twoja, zostań. Cień to nie tylko zło czy ciemność. To wszystko, co zostało odrzucone, zapomniane, wyparte. Twoja złość, której nie wolno ci było czuć. Twoja moc, której się bałeś. Twoja prawda, która nie pasowała do cudzych oczekiwań. Każdy raz, gdy mówisz, nie mogę taki być, cień rośnie. Każdy raz, gdy udajesz, że coś cię nie boli, cień nabiera siły. I wtedy on zaczyna żyć własnym życiem, w twoich reakcjach, relacjach, wyborach. To właśnie cień wybiera partnerów, których potem obwiniasz. Cień popycha cię do ludzi, którzy cię kontrolują, bo on chce, żebyś zobaczył to, czego w sobie nie chcesz widzieć. Widzisz, nikt nie ma nad tobą władzy, dopóki nie dasz jej sam, a dajesz ją wtedy, gdy nie znasz siebie. Dlatego wszystko zaczyna się od świadomości, od odwagi spojrzenia w siebie, nie po to, by oceniać, ale by zrozumieć. Zrozumieć, że twój gniew to energia, twoje łzy to oczyszczenie, a twoje pragnienia to język duszy. Kiedy poznasz siebie, świat przestanie cię prowokować, bo nikt nie może cię zranić tym, co już w sobie zintegrowałeś. Nie możesz zostać zmanipulowany, jeśli znasz swoje lęki i nie próbujesz ich ukrywać. To jest wolność, której nie da ci żadna zewnętrzna siła. Wolność, która nie potrzebuje buntu, bo rodzi się z poznania.
Nie szukaj więc wybawienia w innych ludziach. Nie oczekuj, że świat cię zrozumie, zanim sam siebie poznasz. Wszystko, czego naprawdę potrzebujesz, już w tobie jest. Tylko czeka, aż odważysz się spojrzeć tam, gdzie do tej pory nie chciałeś patrzeć. Bo właśnie tam, w cieniu, zaczyna się prawdziwa wolność. Kiedy człowiek nie zna siebie, jego życie zaczyna przypominać teatr, w którym gra cudze role. Codziennie budzi się w scenariuszu, który ktoś inny napisał. Rodzice, szkoła, społeczeństwo, religia, lęki i wspomnienia. Wydaje mu się, że wybiera, że decyduje, że kieruje swoim losem, ale w rzeczywistości to nieświadomość pociąga za sznurki, a ego tylko racjonalizuje to, co już zostało postanowione w głębi duszy. Jak to rozpoznać? To proste, choć bolesne. Za każdym razem, gdy reagujesz zbyt mocno, gdy coś lub ktoś dotyka cię do żywego, to znak, że nieświadomość właśnie przemawia twoim głosem. Gdy ktoś cię ignoruje, a ty czujesz wstyd lub złość, to nie reakcja na teraźniejszość, lecz echo przeszłości. Echo dziecka, które kiedyś nie zostało zauważone. Kiedy spotykasz kogoś, kto wydaje ci się arogancki, może tak naprawdę widzisz w nim swoją własną, nieuświadomioną siłę, której boisz się w sobie. A gdy z kolei podziwiasz kogoś, przypisujesz mu wszystko to, czego nie potrafisz jeszcze zobaczyć w sobie. Odwagę, piękno, głębię, moc. To prawo projekcji, jedno z najważniejszych praw psychologicznych, które Jung odkrył i opisał. Projekcja to lustro, w którym odbija się to, co ukryte w naszej psychice. Nieświadomość nie mówi językiem logiki. Mówi językiem symboli, emocji, powtórzeń. Dlatego wciąż wracasz do tych samych relacji, mimo że obiecywałeś sobie, że już nigdy. Dlatego wciąż przyciągasz podobne sytuacje, podobne rozczarowania, podobne schematy bólu. Nieświadomość próbuje ci coś pokazać, ale ty zamiast patrzeć, walczysz, obwiniasz, uciekasz. Nieświadomość nie jest twoim wrogiem, jest nauczycielem. Ale dopóki nie nauczysz się słuchać jej głosu, dopóki nie zrozumiesz, że każde cierpienie jest wiadomością, będziesz powtarzać te same lekcje w coraz trudniejszych formach. Wolność zaczyna się wtedy, gdy zatrzymujesz się i pytasz, dlaczego to mnie tak boli? Dlaczego ta osoba ma nade mną władzę? Dlaczego czuję się ofiarą?
Nie pytasz po to, by się obwiniać, lecz by odkryć, kto naprawdę we mnie reaguje. Czy to dorosły człowiek, który ma świadomość i wybór, czy może wewnętrzne dziecko, które wciąż boi się, że ktoś je porzuci, odrzuci, skrzywdzi. Dopóki nie poznasz tego dziecka, dopóty inni ludzie będą mieć nad tobą władzę, bo wystarczy, że dotkną jego bólu, a ty oddajesz im ster. Wielu ludzi myli wolność z niezależnością. Myślą, że wolność to brak więzi, brak odpowiedzialności, ucieczka od systemu. Ale prawdziwa wolność nie polega na tym, by nie mieć nikogo nad sobą. Polega na tym, by nikt wewnątrz ciebie nie miał nad tobą władzy. Ani lęk, ani przeszłość, ani cudze głosy, które wciąż żyją w twojej głowie. Zacznij słuchać siebie. Naprawdę słuchać. Nie tego, co myślisz, ale tego, co czujesz. W ciszy, bez maski, bez pośpiechu. Zadaj sobie pytanie, co mną kieruje, kiedy się boję? Co mną kieruje, kiedy chcę zaimponować? Co mną kieruje, kiedy udaję, że wszystko jest w porządku? Kiedy zaczniesz obserwować siebie w ten sposób, coś w tobie się zmieni. Najpierw przyjdzie szok, potem smutek, potem zrozumienie, bo zobaczysz, jak wiele decyzji w życiu było próbą ucieczki od bólu. Jak wiele ambicji było tylko próbą zasłużenia na miłość. Jak wiele relacji było potrzebą, a nie wyborem. Ale właśnie to odkrycie jest początkiem wolności. Bo gdy poznajesz swoje motywacje, możesz przestać nimi być. Nieświadomość przestaje tobą rządzić, gdy zaczynasz ją rozumieć. Nie wtedy, gdy ją pokonujesz, nie wtedy, gdy ją kontrolujesz, lecz gdy ją obejmujesz świadomością. Zrozum, że w każdym człowieku istnieją dwa bieguny – światło i cień. Chcesz być dobry, ale w tobie jest też gniew. Chcesz być spokojny, ale w tobie jest chaos. Chcesz być kochany, ale w tobie jest lęk przed odrzuceniem. I dopóki udajesz, że jesteś tylko światłem, dopóty cień przejmie władzę zza kulis. Integracja cienia to nie teoria, to codzienna praktyka odwagi. To momenty, gdy zamiast uciekać od emocji, pozwalasz im przepłynąć przez siebie. To chwile, gdy nie uciekasz od prawdy o sobie, nawet jeśli boli. To sytuacje, gdy patrzysz w oczy swojemu strachowi i mówisz: widzę cię, ale to ja decyduję. Czasem to poznanie przychodzi przez kryzys. Gdy wszystko się wali, gdy nie ma już gdzie uciec, gdy świat przestaje mieć sens, to znak, że stara wersja ciebie właśnie się rozpada. Nie walcz z tym. Kryzys to zaproszenie. To nie koniec, to początek. Dusza nie szuka wygody, szuka prawdy. I dopóki żyjesz w fałszu, dopóty życie będzie cię wzywać przez ból.
Nie musisz już pozwalać, by ktoś inny decydował o twoim spokoju. Nie musisz udowadniać swojej wartości. Nie musisz kontrolować świata, by czuć się bezpiecznie. Gdy zrozumiesz siebie, wszystko inne przestanie mieć nad tobą władzę. To nie ludzie cię kontrolują. To twoje nieuświadomione reakcje na nich. To twoje schematy, twoje emocje, twoje przekonania. Ale wszystko to można zobaczyć, nazwać, uświadomić. A to, co zostało uświadomione, traci moc. I wtedy zaczynasz żyć naprawdę. Nie z lęku, lecz z wyboru. Nie z potrzeby, lecz z obecności. Nie dlatego, że musisz, lecz dlatego, że chcesz. Prawdziwa przemiana zaczyna się wtedy, gdy przestajesz walczyć z tym, kim jesteś. Nie wtedy, gdy próbujesz być lepszy, czystszy czy mądrzejszy, ale wtedy, gdy po raz pierwszy z miłością spoglądasz na swoje własne rany. Bo wszystko, co w sobie odrzuciłeś, każda złość, każdy wstyd, każde upokorzenie, nie zniknęło. To wciąż żyje w tobie, czekając, aż powiesz: już cię nie odrzucam. Integracja cienia to nie praca intelektualna, to podróż przez emocje, przez ciało, przez serce. To chwila, w której pozwalasz sobie płakać po raz pierwszy od lat. To noc, w której przestajesz udawać, że nie boisz się samotności. To dzień, w którym nie uciekasz od gniewu, tylko słuchasz, co próbuje ci powiedzieć. Jung pisał, że cień jest bramą do światła. Nie możesz naprawdę poznać swojej siły, dopóki nie spotkasz się ze swoją słabością. Nie możesz poczuć pokoju, dopóki nie zaakceptujesz swojego chaosu. Nie możesz być wolny, dopóki nie zobaczysz, jak sam się więzisz. Zrozum, że twoje emocje nie są wrogami. One są sygnałami. Gdy czujesz lęk, to dusza mówi: tu jeszcze nie jesteś sobą. Gdy czujesz złość, to twoja wewnętrzna moc przypomina ci, że ktoś przekroczył granicę, której ty sam nie umiałeś postawić. Gdy czujesz zazdrość, to wskazówka, że coś w tobie pragnie być wyrażone, ale jeszcze nie znalazło odwagi. Każda emocja jest posłańcem świadomości. I kiedy zaczynasz ją słuchać, a nie tłumić, nieświadomość powoli przestaje tobą kierować, bo już nie musi, bo wreszcie jesteś obecny. Integracja cienia nie oznacza, że staniesz się doskonały. Oznacza, że staniesz się prawdziwa, że przestaniesz grać, że przestaniesz bać się tego, co ludzie o tobie pomyślą. Bo kiedy zaakceptujesz siebie w pełni, cudze opinie przestają mieć znaczenie. Nikt nie może cię już szantażować emocjonalnie, manipulować twoim poczuciem winy, narzucać ci swoich lęków. Wtedy w tobie rodzi się moc, nie ta agresywna, lecz spokojna, cicha, wewnętrzna. Moc, która nie potrzebuje potwierdzenia.
Moc, która nie musi niczego udowadniać. To właśnie moc świadomości. Zaczynasz zauważać, że życie nie jest przeciwko tobie. Wszystko, co ci się przydarzyło, miało sens. Każdy ból był próbą przebudzenia. Każdy upadek był lekcją pokory. Każda utrata oczyszczeniem przestrzeni dla tego, co prawdziwe. To, co nazywałeś kontrolą świata nad tobą, było w istocie twoją lekcją wolności. Bo jak inaczej nauczyć się być wolnym, jeśli nie przez doświadczenie zniewolenia? Zatrzymaj się teraz na chwilę. Weź głęboki oddech. Poczuj swoje ciało. To nie przypadek, że jesteś tu, w tym momencie. Coś w tobie było gotowe, by to usłyszeć. Zadaj sobie pytanie. Czy ja naprawdę chcę dalej żyć w powtarzaniu tego samego bólu? Czy chcę wciąż walczyć z tym, co we mnie, zamiast to przyjąć? Czy chcę nadal pozwalać, by moje lęki mówiły w moim imieniu? Bo możesz w każdej chwili powiedzieć dość. Nie do świata, do siebie. Do tej części, która wciąż wierzy, że musi się dopasować, żeby zasłużyć na miłość. Nie musisz już walczyć o miłość, bo ona zawsze była w tobie. Ale nie mogłeś jej poczuć, dopóki walczyłeś z samym sobą. Proces indywiduacji, o którym mówił Jung, to właśnie ta droga, od nieświadomości do pełni, od podziału do jedności, od lęku do miłości. To proces, w którym przestajesz być tylko maską, tylko personą i odkrywasz coś głębszego. Jaźń, centrum twojej psychiki, które jest większe niż ego, silniejsze niż strach, mądrzejsze niż rozum. Jaźń nie boi się cienia, bo wie, że cień jest jej częścią. Jaźń nie walczy z życiem, bo rozumie, że wszystko, co się dzieje, prowadzi do integracji. I wtedy zaczynasz czuć, pierwszy raz naprawdę, że wszystko jest na swoim miejscu, że niczego nie trzeba naprawiać, że możesz po prostu być. Od tej chwili nikt już nie ma nad tobą władzy, bo już nie szukasz aprobaty, bo już nie potrzebujesz, by ktoś cię rozumiał, bo nie próbujesz udowadniać swojej wartości. Wystarczy, że jesteś. Wolność to nie ucieczka. Wolność to obecność. To świadomość, że to ty wybierasz, jak reagujesz. To zrozumienie, że każda emocja jest twoja i tylko ty decydujesz, co z nią zrobisz. I wreszcie pojawia się cisza. Nie ta pusta, ale pełna. Cisza, w której czujesz siebie tak głęboko, że żadne słowo nie jest już potrzebne. Wtedy wiesz, nie myślisz, nie wierzysz, ale wiesz, że wszystko, czego szukałeś na zewnątrz, od zawsze było w tobie. Bo kiedy poznajesz siebie, nikt już nigdy nie może tobą rządzić.
Ani człowiek, ani system, ani przeszłość. Jesteś wolna. Zatrzymaj się na chwilę. Weź oddech. Poczuj, że wciąż żyjesz, mimo wszystkiego, co przeszłaś. Nie jesteś słaba. Nie jesteś zagubiona. Nie jesteś zaemocjonalna. Jesteś po prostu człowiekiem, który przez lata próbował przetrwać w świecie, który uczył cię zapominać o sobie. Powiedz prawdę. Ile razy w życiu udawałaś, że wszystko jest dobrze? Ile razy mówiłaś, nie szkodzi, choć twoje serce krzyczało? Ile razy milczałaś, bo bałaś się, że stracisz miłość, pracę, bezpieczeństwo, czyjąś akceptację? A teraz posłuchaj uważnie. Nikt już nie ma prawa decydować o tym, kim jesteś. Nie partner, nie rodzina, nie społeczeństwo, bo to twoje życie, twój czas, twoja dusza. To, co przez lata nazywałaś słabością, twoja wrażliwość, twoje łzy, twoja intuicja, to właśnie twoja największa siła. Świat nauczył cię ją tłumić, bo bał się jej. Bo kobieta świadoma siebie, swojej prawdy, swojego cienia, to kobieta, której nie da się kontrolować. Kiedy nie znasz siebie, łatwo wchodzisz w role, które cię więżą. Być tą dobrą, tą uśmiechniętą, tą, która zawsze daje. Ale zbyt wiele kobiet spędziło życie, rozdając wszystko innym, uwagę, miłość, energię, aż nic już nie zostało dla nich samych. A przecież nikt nie może pić z pustego naczynia. Nie możesz dawać miłości, jeśli sama jej sobie odmawiasz. Nie możesz być wsparciem, jeśli stoisz na drżących nogach. Nie możesz naprawdę kochać, jeśli nie nauczyłaś się kochać siebie. Integracja cienia u kobiety to powrót do własnej prawdy. To moment, gdy przestajesz udawać silną w męski sposób, a zaczynasz być silna w sposób prawdziwy, poprzez czułość, intuicję, obecność. To chwila, gdy przestajesz walczyć o miłość i zaczynasz być jej źródłem. Nie musisz już nosić masek. Nie musisz udawać, że nie czujesz. Nie musisz dusić w sobie gniewu, który powstał, gdy poświęcałaś się zbyt długo. Bo ten gniew nie jest twoim wrogiem. On jest twoim przewodnikiem. On mówi ci, tu przekroczyłaś siebie. Tu zapomniałaś o sobie. Tu czas wrócić. Poznaj swój cień, tę część ciebie, która przez lata była uciszana. To w niej mieszka twoja dzikość, twoja pasja, twoja autentyczność. Nie bój się jej. Ona nie zniszczy twojego życia. Ona je uzdrowi.
Gdy zaakceptujesz swój cień, nikt już nie będzie mógł tobą manipulować. Bo zobaczysz, jak wiele razy pozwalałaś, by inni decydowali za ciebie, tylko dlatego, że bałaś się być złą, niewdzięczną, egoistką. Ale egoizm to nie miłość do siebie, to jej brak. Miłość do siebie to odwaga powiedzenia nie. To świadomość, że nie musisz wszystkiego naprawiać, że nie jesteś tu po to, by nieść cudze ciężary. To zrozumienie, że możesz odejść z relacji, pracy, sytuacji, jeśli tracisz siebie. Prawdziwa kobiecość nie jest uległa. Prawdziwa kobiecość jest świadoma. Potrafi kochać bez zatracania się. Potrafi dawać bez wyczerpania. Potrafi być cicha, ale jej obecność zmienia przestrzeń. To kobieta, która zna swoje światło i swój cień, swoją siłę i swoją delikatność. To kobieta, która nie potrzebuje aprobaty, bo ma zgodę w sobie. To kobieta, która nie potrzebuje kontroli, bo ufa życiu. Kiedy kobieta zaczyna naprawdę znać siebie, świat wokół niej się zmienia, bo jej energia przestaje płynąć z lęku, a zaczyna płynąć z miłości. Nie walczy już o uwagę, bo sama jest światłem. Nie szuka potwierdzenia, bo zna swoją wartość. Nie potrzebuje, by ktoś ją ratował, bo sama stała się swoim ocaleniem. To nie świat cię ogranicza, to twoje własne przekonania. To nie mężczyźni trzymają cię w miejscu, to twoje zapomnienie o sobie. To nie przeszłość cię definiuje, to twoja niechęć, by ją zobaczyć i uzdrowić. W tobie jest wszystko, czego szukasz. W tobie jest mądrość, której nie nauczy żadna książka. W tobie jest siła, której nie da żaden związek. W tobie jest miłość, która nie potrzebuje powodu. A gdy wrócisz do siebie, nikt już nigdy nie będzie mógł cię kontrolować. Bo kobieta świadoma swojej wartości nie jest ani podporządkowana, ani zbuntowana. Wolność nie rani, ona uzdrawia. Bo kiedy kobieta staje się sobą, świat odzyskuje równowagę.